Siema, siema, obiecane Q and A. E, Poprosiłem was, żebyście napisali jakieś pytania, napisaliście dużo ciekawych, więc od razu robimy z tego materiał. A jeżeli chcecie zadać kolejne pytanie inne, którego jeszcze nie było, to możecie napisać pod tym filmikiem i nagramy kiedyś drugą część, może więcej, jak się pojawią jakieś pytania, które nie będą się powtarzały. Także co? Zaczynamy. Jakie jest twoje auto marzeń? E, Kurczę, jako taki typowy zapalony petrolhead problem jest w tym, że nie mam jednego. Mam wiele różnych samochodów, które chciałbym mieć, więc mam taką mini listę. Na pewno Ford Racing Puma, dlatego że jest to mega limitowana wersja bardzo ciekawego samochodu według mnie. Jest to niby zwykła Puma, ale z mocniejszym silnikiem, czyli dalej mamy jeden siedem, ale ma sto pięćdziesiąt siedem koni. Do tego mamy fajny body kit, który poszerza nam samochód, że wydaje się taki, wiecie, masywny. Do tego fajniejsze wnętrze. Kolejnym autem na mojej liście to jest E trzydzieści osiem, najlepiej taka czarna, taka landara wielka na stylingu trzydzieści siedem albo jakiejś innej dużej feldze, siedemset pięćdziesiąt I L, no bueno, bueno, bueno. Później jest M trzy G osiemdziesiąt, bo czemu by nie, podoba mi się jakoś po prostu. M trzy F osiemdziesiąt, bo sedany są spoko. M cztery F osiemdziesiąt dwa, dlatego że kupę też warto mieć. Ford Crown Victoria, bo chciałbym mieć taki typowo amerykański radiowóz. I na dnie w serduszku Mazda M X pięć, oczywiście N A, miatka, taka najlepiej, wiecie, z bodykitem i jakiś fajny silniczek, jakaś może V sześć, może jakieś turbo, coś w tym stylu. Najlepsza marka samochodu i dlaczego? E, no i właśnie tu jest kolejny taki problem, bo nie da się wybrać jednej, natomiast, e, nie chcę zabrzmieć jak taki typowy car spotter czy, czy, czy sezonówka, natomiast wydaje mi się, że najbardziej auta marki B M W dają mi największą radość, czy to w, nie wiem, modyfikowaniu sterownika, czy ogólnych, y, modyfikacjach, czy po prostu dają frajdę, mega zjazdy, fajnie się prowadzą. E, są inne marki, które też mają dosyć ciekawe modele w swojej ofercie, natomiast wydaje mi się, że B M W ma dużo takich trafionych samochodów, które, które po prostu są, mm, no nie że spełnieniem marzeń, ale dosyć ciekawą opcją i każdy znajdzie tam coś dla siebie, więc wydaje mi się, że B M W jest takim chyba najlepszym wyborem, ale oczywiście każdy ma swoje gusta. Czy masz jakiś motor? Jeśli nie, to czy chciałbyś mieć? E, miałem, e, obecnie został mi tylko quad. Chciałbym mieć jakiegoś, e, ścigacza albo, albo supermoto, ewentualnie enduro. To są takie trzy moje typy, które, które mógłbym i, i chciałbym mieć. Natomiast zobaczymy, musiałbym jeszcze zrobić, e, pewnie kategorię A, żeby móc sobie jeździć taką już pełną pojemnością, a nie jakimiś małymi wypierdkami, bo już chciałbym jakiegoś ścigacza w litrze, No ale zobaczymy, jak to, jak to będzie, co czas przyniesie. Jakie masz prawo jazdy? Kategoria B, A jeden, A M i wszystko, co tam jest pod tym, czyli B jeden tam jeszcze, no wszystko, co jest poniżej. Marzy mi się zrobić C plus E, żeby mieć jeszcze więcej kategorii, natomiast to jest trochę duży koszt, trochę mega duży koszt i wydaje mi się, że i tak bym tego nie wykorzystał nigdy. Jaki masz plan na kanał? Planów za dużych nie mam, w sensie nie zamierzam nic planować bardzo w przód. Planuję coś, można powiedzieć, że tydzień, maks miesiąc w przód. Plany co do, co do takiego większego jakiegoś rozrostu kanału nie mam, bo nie wiem, czy to się w ogóle jakkolwiek rozwinie, czy, czy, czy widzów przybędzie, czy ich ilość zmaleje. Nie wiem, nie chcę planować, zobaczymy, jak to będzie. Troszeczkę żyję z dnia na dzień tym, natomiast w delikatną, minimalną przyszłość gdzieś tam patrzę i na razie tysiąc subów, myślę, jako taki milestone, także jak coś to subik oczywiście na dole, możecie kliknąć. W tym czasie też chciałbym was zaprosić na naszego Discorda, link oczywiście również macie w opisie. Tam jestem dosyć bardzo aktywny, odpisuję, mamy dużo ciekawych kanałów, na którym wydaje mi się, że każdy znajdzie coś dla siebie, czy to jesteś fanem motoryzacji, czy komputerów, czy gier po prostu, wbijaj śmiało, zawsze coś dla ciebie się znajdzie. Co najbardziej lubisz w YouTube? Wydaje mi się to, że mogę być osobą taką, jaką jestem. Po prostu klikam włącz nagrywanie, e, nagrywanie się włącza, gram sobie, później mój mo- kochany montażysta to montuje i co? I wy się z tego cieszycie, cieszycie się, że możecie coś obejrzeć, a ja się cieszę, że po prostu mogę nagrać, być sobą i że ktoś to, jak to się mówi, akceptuje i że jest na to zapotrzebowanie, że tak to powiem. Ta taka swoboda to jest chyba najlepsze, co, co może być w YouTubie. Na chwilę obecną, bo jeżeli się by rzeczywiście miało to rozwinąć, no to pewnie troszeczkę ten kaganiec będę musiał jakiś przysłowiowy założyć. Jaki jest twój ulubiony samochód, który masz? No i tutaj każde auto jest, wydaje mi się, dobrą odpowiedzią, natomiast no, jeżeli mam tak wybierać, to skłaniałbym się koło Pumy, a koło B M W. Dlatego, że to są dwa samochody, przy których najwięcej czasu spędzam gdzieś w garażu i które dają mi najwięcej emocji z jazdy. No Puma jest takim najbardziej rozwiniętym projektem ze wszystkich, natomiast B M W wydaje mi się, że daje chyba najwięcej, najwięcej radości na chwilę obecną. Najlepszy zlot, event samochodowy, na którym byłeś? I tutaj po raz kolejny pasowałoby to rozgraniczyć trochę. Jeżeli jako zwiedzający, to wydaje mi się, że nie wiem, Speedland czy Ultra Ultrace. Natomiast jeżeli chodzi o uczestnika, to wydaje mi się, że Rajd Koguta, bo charytatywna, charytatywna zabawa, która łączy nie dość, że zbiórkę pieniędzy, to jeszcze my się dobrze przy tym bawimy, zwiedzamy.
całą Polskę prawie w, w tym czasie. Naprawdę mega, mega ludzi się tam poznaje. Fajna atmosfera, każdy jest tam dla siebie miły, nie ma żadnych problemów nigdy. Także wydaje mi się, że, że Rajd Koguta, na którym jestem, można powiedzieć, że prawie co roku. Czemu usunąłeś wszystkie wcześniejsze filmy na YouTube? Po pierwsze dlatego, że troszeczkę ta moda, czy moda, ta faza na, załóżmy, Minecrafta mi przeszła osobiście, to po pierwsze. Po drugie, ja jestem dosyć dużym perfekcjonistą. Jeżeli widzę jakieś miejsce do poprawy, to ja staram się to poprawić na tyle, ile jestem w stanie, dopóki będę zadowolony. Problem był w tym taki, że jak widziałem, że każdy, załóżmy, następny odcinek L S P D F R nie miał takich wyświetleń jak pierwszy, no to stwierdziłem, ok, coś tam jest nie tak, więc dałem na niepubliczne. Może kiedyś przywrócę je, zobaczymy. I czemu miałeś przerwę kolejną? E, no to akurat jest związane z tym, że nie miałem za dużo czasu na cokolwiek, e, szczególnie na ogrywanie gier, które mm, są dosyć e, problematyczne w nagrywaniu, tak jak powiedzmy BeamNG. E, na dobrą sprawę, żeby nagrać półtorej godziny materiału, potrzebuję tak dwie godzinki, e, z czego później zostaje około dwudziestu minut filmu. No bo tak, trzeba rozłożyć kamerę, wszystko popodpinać, ustawić O B S a, ustawić e, cały, cały, cały tutaj setup kierownicy i tak dalej. Więc no jest troszeczkę z tym zabawy. Natomiast no teraz ten czas mam. Mam kochanego montażystę, który mega mi pomaga we wszystkim. Serduszko dla ciebie. I co? I, I teraz mogę po prostu nagrać, nie przejmować się dalszą częścią, robię miniaturkę i jest fajnie, wrzucam i wszyscy są zadowoleni. Kim ty w ogóle jesteś? X D. Ja to ja, prosty chłopak ze wsi, samochodziarz, gracz, miło mi. Skąd pomysł na kanał? Kurczę, to się prawie dwanaście lat temu wzięło tak na dobrą sprawę, kiedy oglądałem gdzieś tam youtuberów, w ogóle YouTube wtedy raczkował w, w Polsce gamingowy, wiecie, Rezi, Multi, Blowek, tego typu. No i wtedy nagrywałem oczywiście za, za czasów dzieciaka Minecrafta. To wtedy pamiętam, to był Minecraft na, na tablecie. Okropne to były filmiki, <laughs> jak tak sobie przypomnę z perspektywy czasu. Później normalny Minecraft, później znowu przerwa i, i tak to się zaczęło, bo chciałem w, na tamten moment być taki jak, jak inni wielcy youtuberzy. Nie wyszło. Później przerwa, później coś chciałem wytyczać nowe, nowe szlaki na polskim YouTubie, czyli gdzieś zagraniczne trendy brałem i, i przenosiłem do Polski, tak jak na przykład Scrap Mechanic, jak tam gdzieś raczkował, to był bodajże dwa tysiące szesnasty rok. No to zacząłem się zagrywać w niego, nie był taki popularny, a robiłem troszeczkę tych materiałów odnośnie Scrapa, nie wybijały się, pousuwałem. Później jak ten Scrap zaczął trafiać do, do Polski, gdzieś tam Plaga nagrywał i tak dalej, no to stwierdziłem, że w sumie kurczę, znam się dobrze na tej grze, mogę coś tam nagrać, ale też ta faza mi przeszła przez brak update'ów, brak jakichś ciekawych modów i stwierdziłem, że W sumie nie będę, nie będę tego dalej nagrywał, bo nie ma takiej przyszłości. Przynajmniej dla mnie. Plany na YouTube. No to to już powiedziałem w poprzednim tym poście czy komentarzu. Skąd masz montażystę na takim małym kanale? To nie jest mały kanał, to jest wystarczający kanał. On działa tak samo jak i duże kanały. On nie musi być duży, może być mały, bo jest wystarczający. A skąd mam, to w sumie chyba troszeczkę był przypadek, przez komentarz yy, jakiś się poznaliśmy. Z, z tego co pamiętam, zaproponował mi montaż filmu. To było chyba pod którymś odcinkiem z Minecrafta. I tak to chyba się rozpoczęło, z tego co ja pamiętam. Jeśli nie, to proszę Fifi, popraw mnie, bo akurat montujesz filmik, to, to coś tam możesz zmajstrować. Na razie to tyle pytań, e, takich ciekawych. Jeżeli macie więcej, możecie napisać pod tym filmikiem, a ja po prostu wezmę i nagram kolejne Q and A. Jeśli też chcecie do mnie prosto napisać, zapraszam na naszego Discorda. Jeszcze raz link w opisie i zapraszam na drugi kanał motoryzacyjny, na którym będą pojawiały się dosyć ciekawe treści I R L. Do zobaczenia. Cześć.